Elo widzowie, elo wariaty. Pewnie możecie się zastanawiać, z czym do, dzisiaj do Was przychodzę. A przychodzę z prezentem od cioci na komunię, na pierwszą komunię świętą. Dostałam go dzisiaj, bo cioci nie będzie na mojej komunii, więc dała mi go dzisiaj, bo dzisiaj się spotkałyśmy. Jest taki ten z ptaszkami. I tutaj pierwszy co największe. Zacznij, róbmy sobie od największych do najmniejszych. Tutaj mamy Ferrero, Rafferelo Rocher, nie umiem tego czytać. Mamy tutaj, no, te, nie wiem, jak to nazwać, czy cukierki, czy co. Tutaj mamy kolejną rzecz. W sumie to tam to było mniejsze, ale <laughs> dobre. Mamy kartkę na komunię. I kolejna rzecz. Ja ją widziałam już, ale ona jest prześliczna. Widzicie, tutaj mamy z Deichmanna chyba. Nie no, deplikatę, takie coś, nie wiem. Tu mamy taką przepiękną bransoletkę. Tutaj mamy Julka i kokardka tu jest w ogóle. Nie wiem, czy widać. Julka, kokardka. A tutaj mamy pamiętaj, pamiętaj o Komunii Świętej i kwiatek. No ja na pewno to będę nosić. To jest w takim pięknym, takim pięknym, no, pudełeczku. Więc mega, mega, mega fajnie. To tak przyłożyć, włożę sobie. No i ostatnia rzecz. I te dwie mi się najbardziej podobają. Czyli taka chyba nawilż- nawilżająca usta pomadka. Ja jeszcze w ogóle nie otwierałam. Nie miałam kiedy. Fajnie. To jest w ogóle z Ziai i to jest taka fajna. Ona jest chyba arbuzowa. No, taka fajna arbuzowa pomadeczka. Mega dzięki. No i to tyle. Bye.